Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Jak już widzicie, filmik pod tytułem Najważniejszy etap w hodowli. E, tak mi się wydaje, że to jest najważniejszy etap, z tego względu, że jak teraz sobie przygotujemy nasze gołąbki, tak później będzie to się wszystko przełoży nie tylko na wychow, na wychów młodych, ale także i na, na loty. Chciałbym Wam pokrótce powiedzieć, jak to się u nas teraz odbywa. Sprawa się trochę rypła, że tak powiem, z moim planem takim, bo nie brałem tego też pod uwagę, że te gołębie, które były zaciemniane, że one jednak potrzebują... Przepraszam, Stasio, zabawka tu jakaś się włączyła. Już jestem. Eee, sprawa się rypła z tego względu, że nie brałem tego też pod uwagę, że te gołębie jednak trochę później będą dopierzały te lotki. Zostały tam na jednej, na dwóch lotkach i to wszystko, że tak powiem, e, trochę tak, trochę pokrzyżowało mi plany. Z tego względu, że pamiętacie, i tutaj muszę też zaznaczyć, że wprowadziłem co niektórych hodowców w błąd i to bardzo duży błąd, zdaję sobie z tego sprawę, że, ale to jest tylko to, co my zawsze robiliśmy u nas na hodowli. Odnośnie tych całych kuracji. Robiliśmy te całe kuracje, najpierw żeśmy tam odraboczali, kokcydioza, później salmoneloza i tak dalej, i tak dalej. Antybiotyk, antybiotyków tych szło jakby nie było. Zdałem sobie sprawę, że to jest w zupełności niepotrzebne, ale powiem Wam dlaczego. Dało mi to też dużo do myślenia, że stosują te środki Herbalife, o których zaraz też powiem, co niektórzy powiedzą znowu o tych Herbaline'ach mówię, ale ja mówię tak jak jest u nas na hodowli i chcę, żebyście wiedzieli. Podczas jeszcze tam, tamtego starego gołębnika, pamiętacie, mówiłem, że tam lekka kokcydioza to była medium taka, gdy dodałem tam po prostu kał i z wola ten, ten cały daliśmy do laboratorium, stwierdzili, że jest średnia kokcydioza. Ja, pani zasugerowała albo uderzyć z antybiotykiem, albo nie, ja uderzyłem, no. Wolałem jednak to wszystko, żeby to, to jakoś ładnie załagodzić i tak dalej. Później zrobiliśmy te same badania, wyszło, że, że jest czysto, że naprawdę nie ma niczego. To zdałem sobie sprawę, że nie ma sensu naprawdę w nie pakować i, i miałem fajną, miłą rozmowę z tą panią, ona do mnie powiedziała, że jakby wszyscy przysyłali takie próbki, to naprawdę tu nie byłoby żadnych chorób. I teraz wyobraźcie sobie, ja wyciągam wszystko z tego wnioski. Wiem, że to zrobiły te środki Herbalife. Co niektórzy się mogą zgodzić ze mną, co niektórzy nie. Ja też to szanuję. Każdy, pamiętajcie, że ma swoją tą yy, wędkę. Tak samo my dajemy tą wędkę i każdy niech łapie jak, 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 jak po prostu uważa i jak jest na to po prostu przygotowany.
Nie robimy w tym roku żadnej kuracji, oprócz tej Herbalinem. Tam jest u Jacka Dziurkowskiego, to nie jest żadna reklama, bo ja nie chcę też sto tysięcy telefonów, pamiętacie jak ja to mówiłem, tam jest cały plan tego oczyszczenia, tylko że pokrzyżowało mi trochę z tym planem to, że ja, pamiętacie jak cały czas mówiłem, u nas gołębie są miesiąc czasu na owsie. I to jest właśnie przy tej kuracji też. Tylko nie mogę teraz tego zrobić, bo po pierwsze część gołębi tych lotowych jest po prostu jeszcze tam na tych dwóch lotkach do rzucenia. Nie chcę teraz przerzucać ich, bo one mają naprawdę to zbudować, to skrzydło, bo to o to chodzi, to pióro, żeby to było, to było mocne. Dlatego nie chcę te, teraz tej kuracji robić. I powiem Wam, jak to zrobię. A druga sprawa jest jeszcze taka, nie chcę tego też robić, bo tam mieliśmy takich późniaków, tam od tego dziadka przywieźliśmy. One też są tam na trzech, na czterech piórach, nie chcę po prostu na razie tego robić, ale w każdym razie ja wprowadziłem tą kurację już teraz tymi Herbaline'ami produktami. Powiem wkrótce, jak, jak to, jak to robimy. Przez pierwszy tydzień dajemy ten kokolin, załóżmy. Przez następne, ta, następne siedem dni dajemy antyfungalin i Aspecvital. Jeden idzie na karmę, jeden idzie do wody. Do tego później przechodzimy na Hepalin Pro z cytryną na siedem dni. I do tego przechodzimy na Wendal, na drogi oddechowe. Dlaczego teraz? Ja chcę gołębie rozpłodowe połączyć w grudniu. Taki, taki mam plan. Grudzień, początek może stycznia. Z tego względu, że chcę sobie naciągnąć tych zimowych. Aczkolwiek, czy one zostaną u nas w hodowli, tego też nie wiem na, na dzień dzisiejszy, bo jakieś mamy tam plany związane z tymi wspólnymi gołębnikami, muszę to wszystko dopasować, ale w każdym razie to, że załóżmy nie robimy teraz tej kuracji owsem, to nie znaczy, że jej w ogóle nie zrobimy. Zrobimy, ale mi bardziej chodzi o gołębie lotowe. A lotowe gołębie będziemy parowali po prostu później. Będę... U nas zasada zawsze jest jedna. Dwa tygodnie przed pierwszym treningiem ma być gołębnik wysprzątany z młodych. Tu jeszcze decyzję podejmiemy później, zobaczymy, od kiedy te loty się zaczną. Zazwyczaj około siedemnastego, tam dziewiętnastego kwietnia się zaczynają te loty. To nie, to jest jeszcze taki temat naprawdę yy, otwarty, że tak powiem, i dalszy. Dlatego na razie o tym w ogóle on nie myślę, ale w każdym razie jak amen w pacierzu, one będą gołębie lotowe na, na miesiąc czasu na owsie. Ale musimy poczekać chwilę, żeby, żeby tam w sumie te samiczki, tylko tam mamy samczyki w sumie wszystkie rzuciły już te pióra. Tam tylko zostały naprawdę tam trzy, chyba trzy samice, które tam jeszcze mają, tam dwie, dwie lotki, jedna chyba jedną, ale, ale nie chcę teraz po prostu tego robić, ale w każdym razie w każdym razie na gołębniku lotowym to zrobimy. Dlaczego mówię, że ten etap jest najważniejszy? I w mojej opinii i, i myślę i nie tylko, to jest to, jak przygotujemy nasze gołębie, tak po prostu będziemy mieli.
Karmienie dostają raz dziennie. Pamiętacie, jak ja wcześniej mówiłem, jak najwięcej karmy białkowej, bo to biał, to blotko, to pióro składa się z białka, to nie składa się tam z oleistych, wiadomo, to wspomaga tylko, ale głównym budulcem jest białko. Do tego pytacie też mnie nawet e, Piotr z Chojnic. Piotr, pozdrawiam, miło, że pytasz, zawsze jak to pyta, to nie błądzi, jak to mówią. Herbata, widzicie, nawet tutaj mam teraz zaparzoną, dostają, dostają łącznie z tymi produktami Herbalife. To jest wszystko naturalne, tu nie, nie ma, nie, nie, nie ma żadnej tam obawy, że coś tam wejdzie w jakąś reakcję czy coś. To jest wszystko, wszystko i wyłącznie naturalne. Gołębie naprawdę są w super, super takiej formie, że tak powiem, bo widzę na gołębniku, co się dzieje. To jest naprawdę poezja. Życzę temu, życzę każdemu też, żeby tak było na gołębniku. Karmione są raz dziennie. Raz dziennie i to jest takie, tak jak były karmione kubeczek, ten, ten, który pokazywałem, to jest karmienie tak kubeczek i odrobina. Żeby tutaj też nie, nie, nie oszukiwać, ani nie wprowadzać w błąd. Są karmione raz dziennie. Są nawet przypasione. One nie latają, nie mają żadnego oblotu, są przypasione. Do tego dostają na karmę ropę B, to w sumie dostają codziennie. Tylko ja to robię tak, że daję to wieczorem, zalewam i na drugi dzień dopiero daję. I do tego jeszcze dostają resztki takie, dosłownie wszystko też zużywam, żeby to na przyszły rok było świeże, to Liamin Nano. Do wody nie dostają na razie żadnego zakwasiacza, bo też mieliśmy tam z grejpfruta, ale też się po prostu skończyło to. Trzeba po prostu z powrotem to zamówić, ale na razie to nie jest takie ważne, zastępujemy to, w międzyczasie zastępujemy to, yy, też od Jacka jest tam zakwaszacz, ale ja zakwaszacz teraz naprawdę rzadko stosuję, bo te środki idą cały czas, także na razie <clears throat> nie jest to takie ważne. Yy, następne takie yy, pytanie i moja odpowiedź to jest taka, kiedy pokażemy gołębnik, bo dużo też pytacie, jak on w środku będzie wyglądał, wymiary i tak dalej. Jesteśmy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na ukończeniu tego gołębnika. Został nam tylko rozpłód, w sumie wstawić cele i, i zrobić wloty. Odnośnie wlotów to też na razie się głowię z tym jeszcze. Mam pewien pomysł, nie chcę żadnych tam tych sputników, chcę po prostu klapa, żeby była, ale żeby to wszystko też miało wygląd i ręce, że tak powiem. Ja tu nie mam dużego popisu u siebie na ogrodzie, bo mamy ogród mały. Muszę to zrobić tak, żeby tak to było funkcjonalne, ale na pewno nie będą żadne te. Dlatego też odeszliśmy od wojler. Te gołębniki są naprawdę super w powietrzu. Powietrza naprawdę tyle dochodzi do tego gołębnika, że naprawdę mi się wydaje, że będzie mega. Aczkolwiek myślę jeszcze, ale to wszystko wyjdzie w praniu nad wentylacją elektryczną. Ale w każdym razie chcę zobaczyć, jak na razie to wszystko wychodzi. Na razie gołębniki są założone, też te siatki na te okna są z dwóch stron, z tego względu, że z jednej strony to nie zdawało egzaminu, bo gdy tu w Anglii załóżmy są wiatry i te deszcze zacinało, po prostu wchodziło, woda wchodziła do gołębnika. Zrobiliśmy ramy i są, jest siatka z dwóch stron. Całkowicie to Zniwelowało ten problem, nie mamy z tym żadnego problemu. W dzień są pootwierane cały czas, nawet jak są te siatki, tam jest naprawdę świeżo i jak najwięcej powietrza. Ja się nie boję żadnych przeciągów, tylko najbardziej mi chodzi o ten deszcz, żeby ten deszcz po prostu nie, nie wpadał po prostu do gołębnika. Trzeba uczyć te gołębie od samego po-, początku, tak mi się wydaje, takiego zahartowania, żeby one naprawdę były uodpornione od tego. Yy, co jeszcze? O wentylacji już wspomniałem, ale mówię, to jest taki temat, który, który sam chcę sobie, mam już coś tam w głowie, ale chcę zobaczyć po prostu, jeżeli coś wyjdzie w sezonie, jeżeli to nie wystarczą właśnie te duże okna, jeżeli to powietrze tam załóżmy nie, nie starczy, czy będzie się grzał, czy to po prostu będziemy wtedy myśleli, ale mam już to w głowie, jak to szybko rozwiązać, także z tym nie ma żadnego problemu. E, sprzątanie. Też dużo się pytacie, bo nawet miałem ostatnio telefon, czy jak często sprzątam. Sprzątam raz w tygodniu. E, na podłogę później po sprzątaniu sypię tą posypkę taką z Versele-Lagi, to wapno takie. Wiadomo, jak to się od razu wysprząta gołębnik, no jak dzisiaj sprzątałem, no to jak one tam wpadną, no to wiadomo, jest za pierwszym razem, bo to ja przeganiam, yy, wygodniej jest po prostu przy sprzątaniu, no to jest taki kocioł się robi, te, to wapno fruwa, ale to wszystko i tak to momentalnie tam siada i w każdym razie na następny dzień nie ma tego problemu i mi się wydaje, że tutaj też to yy, zabija po prostu te salmonelle czy tam kokcydie, które są, które są na, na gołębniku po prostu. Przepraszam jeszcze raz z góry, że naprawdę wcześniej tak robiliśmy, że tak powiem, i być może wprowadzaliśmy w błąd, bo mi się wydaje, warto jest jednak wysłać na te badania, tym bardziej ja tu się sam zdziwiłem, bo nigdy nie wysyłałem, a myślałem, że to są jakieś naprawdę duże koszty, a to są koszty około tam dwudziestu funtów i, i nie trzeba nic pakować te gołębie. No teraz jak mówię, jak aby tak było do dalej, że tak powiem, i, ale wszystko na to wskazuje i mi się wydaje, że dzięki tym produktom, no bo to wszystko jakby nie było, jeżeli jest gołąb zdrowy, to ty, to jedynie, pamiętajcie też, mi się wydaje, to nie leczy. Te środki nie leczą, ale jeżeli gołąb jest zdrowy, to na pewno zapobiega, żeby jakieś tam choroby się rozprzestrzeniały i tak dalej. Odnośnie gołębi, z nimi wszystko jest ok, coś tam odjedzie do Mariana. Tak jak wcześniej mówiliśmy, obiecaliśmy, więcej gołąbków w tym roku nie będzie i to, to, to bez dwóch zdań. Jan, tak jak już wcześniej wspomniałem, do Irlandii tam pojedzie, ale to też taki temat jeszcze na razie otwarty, że tak powiem, ale w każdym razie ja obiecałem i słowa nie zmieniam, ten gołąb tutaj zostaje na razie na gołębniku. Ile par będzie, tyle będzie. Nie wiem, czy będzie czternaście, czy piętnaście, w każdym razie cel będzie na rozpłodzie na około, będzie na szesnaście, ale czy tyle będzie, to nie, to nie wiadomo. Dojedzie do nas też samica, prezent od mojego syna, od Mariana, którego jak zwykle serdecznie pozdrawiamy. Tam samica jest z Włosów, w Polsce się tam fajnie sprawdziła, bo tam była na dwóch hodowlach i coś tam jakieś, jakieś wyniki te dzieciaki porobiły. Także ona też tutaj dojedzie. Dojedzie z tego względu, że jak wiecie, u nas są te same kartridże, ale dojedzie z tego względu, że jednak honor by, by mi też nie pozwolił, bo to prezent od mojego syna, musi tutaj ona być na tym gołębniku.
Pociągniemy coś tam dla Stasia, dla koloru, żeby coś tak było, bo powiem wam jeszcze, on jak tutaj wchodzi, to był nasz znajomy ostatnio i mówi, no mówi, Lukas, a który ten twój gołębnik, nie? On pokazuje y, dla młodych i cały rozpód, nie? Te największe gołębniki sobie powybierał, no ale fajnie, miło, dobrze, że chłopaczek się trochę coś tam garnie. A tak ogólnie to jest sezon taki spoczynkowy, no tam nic nie ingerujemy w tym gołębniku na razie. Tak jak mówię, jest wykończony, coś tam jeszcze mówię, te cele, tylko syn mi teraz przywiezie za dwa tygodnie. Pozakładamy te cele, wpuścimy te samce, niech one już tam po prostu obejmują swoje te cele i zobaczymy. W grudniu albo początek stycznia będziemy parowali i zobaczymy, jeszcze przemyślimy, bo to jest następny też temat taki, yy, zastanawiam się nad, yy, nad, nad kolejną taką sprawą, który to jest dla mnie też takie wyzwanie yy, na przyszły rok, dlatego muszę to wszystko tak sobie sam poukładać, że jak to zrobić, te wspólne gołębniki, yy, zaciemnianie, czy nie zaciemniać, bo jednak ten sezon będziemy mieli na gołębie dorosłe, będziemy mieli, mieli czternaście tygodni i później jeszcze mamy tych siedem czy tam osiem lotów, planują osiem z tego co wiem, znowu następne loty na gołębie młode, a wiadomo, też z rodziną trzeba jechać na urlop, trzeba nie tylko dla gołębi człowiek żyje, dlatego zastanawiam się, czy będą gołębie po prostu y, zaciemniane młode. W każdym razie ja w tym roku jestem zafascynowany tą metodą i kurde, bez tego to by nie było też takiego wyniku, to bez dwóch zdań. Ale zobaczymy, w każdym razie też będę chciał tam rozwiązanie jakieś tam inne zrobić, dlatego też nie ma u gołębi młodych przede wszystkim nie ma żadnej woliery, tam jest tylko to y, duże okno, bo chcę zrobić załóżmy żaluzję, która żeby, za, za, żeby zamykała się po prostu o tej porze, na której nastawię, żeby już moją żonę Kasię też tam yy, po prostu nie angażować, że szybko po pracy, bo trzeba głębiej zaciemnić, zaciemnić. To, to, jest, to, to na pewno nie wchodzi w grę. Ale w każdym razie coś wymyślimy, ale do czego, jak do jakichś wniosków dojdziemy, no to zobaczymy, bo nie tylko dla gołębi człowiek żyje, że tak powiem. Ja co chciałem udowodnić przede wszystkim sobie, no to udowodniłem w tym roku. Nikomu nie muszę niczego udowadniać, bo to, to jest, bo czasami też yy, zauważyłem, że sam taką presję może miałem, tak też zauważyłem, że taką presję miałem nad, nad kimś, żeby komuś coś udowodnić, a ja nie muszę już sobie naprawdę nic udowadniać. Ja mi się wydaje, że sobie udowodniłem to, że wróciłem po dwóch latach i naprawdę gdybym jeszcze bardziej się przyłożył do tego, gdyby zegar działał i, i ten ostatni lot, który pojechałem na urlop, to zrobiłbym mistrza u siebie w klubie w każdym razie, tak czy tak. Ale w każdym razie ja dla siebie jestem samym wygranym, mimo że zakończyliśmy to na drugim miejscu. Ja wiem, że z roku na rok będzie coraz lepiej, ale czy będę chciał znowu tak dużo czasu poświęcać na młode? Nie jestem jeszcze tak do końca do tego przekonany. W każdym razie Jest rodzina, są dzieci, jest Stasiu, wnuk nasz kochany. Dla niektórych może jest to mylne trochę, bo ja mówię Stasiu i Lukas. Stasiu i Lukas to jeden mały człowieczek, który, który jest moim wspólnikiem i e, nazywa się ogólnie Lukas, ale e, ze względu na, na świętej pamięci mojego taty nazywam go, go Stasiu po mojego taty imieniu, dlatego jest to na, naprawdę ważny człowiek taki w naszym życiu, w moim tym bardziej, że, że chodzi tutaj też ze mną przy tych gołębiach. I pamiętajcie, nie zapominajcie o tych, ja nie mówię już o tych produktach, bo to już nie chodzi o to, bo zaraz będzie znowu, że ja znowu te kurczaki reklamuję i tak dalej. Pamiętajcie, że zawsze to, co ja mówię, to, to jest u nas to, co się sprawdza na hodowli. Yy, nie wiem, czy pewne lata wcześniej, czy u nas były te choroby, czy nie były. Waliłem to trochę w ciemno i przepraszam z góry, bo być może co niektórych wprowadzałem w błąd. Yy, na dzień dzisiejszy na pewno zrobię to tak, że yy, przed grudniem, przed parowaniem rozpłodu, oczywiście wyślę znowu, zbiorę tam kał, zrobię wymaz z wola i znowu wyślę do laboratorium. Mam nadzieję, że tam nic nie wyjdzie. Jeżeli coś wyjdzie, no to wtedy będę działał. W każdym razie mam jeszcze tam czas do przesunięcia, żeby na, na tym, na tym rozpłodzie, jeżeli to po prostu to zmienić i coś tam ewentualnie podać. Ale na dzień dzisiejszy nie mam zamiaru, bo widzę, że no jest super, jest zdrowie na gołębniku i naprawdę yy, teraz daję siódmy, nie, przepraszam, dzisiaj jest piątek, to jest piąty dzień, daję, daję ten kokolin. Puchu jest tyle na kale, że poezja. Yy, do gołębnika na razie nie chcę Was zabierać. To jest taka moja, a może taka cicha niespodzianka, bo o gołębniku ogólnie nagramy ten cały filmik tam, bo też chcę się pochwalić tym gołębnikiem, bo to jest też mój taki mały dzieciak, mój taki projekt, taki jaki chciałem ten gołębnik. Może nie w pełni, ale w każdym razie na dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent jest taki, jaki sobie marzyłem. E, czy ostatni? Nie wiem, pewnie tak, no ale w każdym razie <clears throat> e, tutaj w Anglii mamy małe ogrody, no wiadomo, no i tak ten gołębnik jest bardzo duży, bo jest przeszło dziesięć i pół metra, ale w każdym razie nie będzie tu fermy. To znacie mnie już tyle lat, miałem nawet tamten siedem i pół metra, czy tam nawet biały był też koło, koło tej długości i też nigdy nie było fermy. Tak jak powiedziałem, dwanaście wdów, dwanaście wdowców. Rozpłód się zwiększył, ale tylko z tego względu, że chcemy nagrać po prostu na tych wspólnych gołębnikach. W każdym razie nie chcemy zanudzać. Pamiętajcie, to jest najważniejszy czas i okres naszej hodowli. Nie chcę namawiać, podkreślę, ja nie mam z tego żadnych profitów. Nawet z Jackiem Dziurkowskim to rozmawiałem parę miesięcy temu. Nawet nie mamy takiego kontaktu, że tak powiem. Też chcę tam zadzwonić do niego, bo też chcę coś podpytać. Tam jeszcze jeden środek taki mnie zastanawia, ale w każdym razie też się odezwę do pana Jacka. Naprawdę przemiły facet.
Jakby było takich ludzi więcej, że tak powiem, to pamiętajcie, że ten świat nasz by był piękniejszy, ten nasz, gołębiarski. Bo naprawdę człowiek życzliwy i to, co teraz mówię, to jest bezinteresowne. To ja nie mam, mówię, żadnych z tego korzyści. Ale w każdym razie chciałem wam dać znać, jak to u nas się odbywa. I takie specjalne pozdrowienia, że tak powiem. Pozdrawiam moją siostrę kochaną, Gabrielę. Także do zobaczenia za tydzień, bo za tydzień robimy parapetówkę naszego gołębnika. Także trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Dobry lot z hodowli Adam i Lukas Koziel. Hej!